Szósta trzydzieści rano, proszę Państwa. No jesteśmy tutaj w tej, w tej dolinie Yosemite, w Yosemite National Park. Udało się zrobić już pierwsze zdjęcia. No ale porozmawiajmy tutaj o tym problemie, który my tutaj mamy. Jest to e, najbardziej znany punkt w Parku Narodowym Yosemite. No i codziennie, dosłownie codziennie, w sezonie i poza sezonem, przyjeżdżają tutaj setki turystów. Jeśli przyjadą tutaj Państwo rano o tej porze, piąta, szósta godzina, jest tłum. Jeśli przyjadą tutaj Państwo o dwunastej, kiedy no, normalny tłum, można powiedzieć, się zjeżdża, nie fotografów, no wygląda to po prostu jak Disneyland. sto, dwieście, trzysta osób w tym samym momencie próbuje uchwycić przepiękny widok. Natomiast, no umówmy się, nie jest to przyjemność stać ramię w ramię z setką innych osób. No i o tym problemie chcielibyśmy porozmawiać tutaj, w tym właśnie odcinku.
Dolina Yosemite. Park Narodowy Yosemite, Kalifornia, Stany Zjednoczone. Nic dziwnego, że posiadając takie atrakcje jak jeden z największych monolitów granitu na ziemi El Capitan, dominujący nad doliną Half Dome, czy najwyższy wodospad w północnej Ameryce Yosemite Falls, dolina wypełnia się amatorskimi i profesjonalnymi fotografami, którzy przeczesują park w poszukiwaniu idealnego kadru. Jako pasjonat fotografii krajobrazowej przyjeżdżam tutaj nastawiony dość sceptycznie. Nie jestem zainteresowany powtarzaniem tych samych ujęć, których setki można znaleźć w internecie.
Chcielibyśmy uniknąć dzisiaj tej sytuacji, w której robimy to samo co wszyscy, dlatego postaram się poszukać czegoś, co jest unikatowe, troszeczkę inne. Nie powiem, że nikt tego nie robił, bo oczywiście ta dolina jest schodzona i każdy metr kwadratowy tutaj został sfotografowany, ale postaramy się poszukać czegoś, co jest unikatowe dla tego momentu, dla tej chwili, końca kwietnia. I za chwilkę wracamy, rozpoczynamy poszukiwania i powiem Państwu, co to jest.
Po porannej kawie z lepszą energią i fryzurą ruszam na poszukiwanie interesujących kadrów, które uchwyciłyby wiosenną atmosferę. Omijając popularne lokalizacje, zauważam, że w dolinie rozkwitły krzewy dereni. Postanawiam poszukać najpiękniejszych skupisk.
W poszukiwaniu naszych kwitnących dereni znaleźliśmy się tutaj przy hotelu Ahwahnee. Hotel Ahwahnee, przepiękny, przepiękny hotel, doskonale wkomponowany w całą okolicę.
Zbudowany jest głównie ze stali, granitu i betonu, który poplamiony jest tak, aby wyglądał jak drewno. Ma to oczywiście na celu ograniczenie ryzyka pożaru.
Hotel doskonale wkomponowuje się w otoczenie skał i drzew i wygląda, jakby był wtopiony w okolice. Jako że hotel budowany był na terenie Parku Narodowego, tysiące ton materiałów trzeba było przywieźć ciężarówkami.
Ilość stali, granitu, drewna i materiałów konstrukcyjnych, które zostały tutaj użyte, no to mogą sobie Państwo tylko wyobrazić.
Architekt tego hotelu, wykształcony na Harvardzie Gilbert Stanley Underwood, został wybrany, ponieważ miał już doświadczenie w budowie projektów w parkach narodowych Zion i Bryce Canyon. Żeby dostać kontrakt, postanowił porzucić swoje biuro w Los Angeles i całkowicie przenieść się do Doliny Yosemite. Zaprojektował on hotel w stylu rustykalnym, kojarzonym przede wszystkim z wiejskimi domami.
Hotel został ukończony w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku za jedyne milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, co w ówczesnym czasie to była fortuna, a zakładany koszt to było pięćset tysięcy dolarów. No i bardzo szybko przyciągnął śmietankę towarzyską Stanów Zjednoczonych. Taką listę znanych osobistości, które przebywały w tym hotelu, można znaleźć w recepcji. No ta lista obejmuje Clint'a Eastwooda, prezydentów, prezesa firmy Apple Tima Cooka. Słynnych osób tutaj gościło bardzo, bardzo wiele.
Postanawiam wejść i sprawdzić, jak wygląda w środku najbardziej luksusowe zakwaterowanie i jedna z największych atrakcji w dolinie. Po drodze dowiaduję się, że hotel został uznany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku za narodowy pomnik historyczny. Sercem Ahwahnee jest wielki salon z masywnymi kominkami i wysokimi na siedem metrów sufitami. Po obu stronach pomieszczenia znajdują się dwa duże kominki wykonane z ciętego piaskowca i seria sięgających od podłogi do sufitu, ozdobionych u góry witrażami szklanych okien. Wnętrze to połączenie indyjskiego art deco, sztuki i rzemiosła, a eklektycznego wyglądu dodają dywany z Bliskiego Wschodu, niemieckie, gotyckie żyrandole czy kosze rdzennych Amerykanów. Wielka jadalnia z dziesięciometrowym, dwuspadowym dachem wspartym na kamiennych kolumnach, masywnymi granitowymi ścianami i oknami od podłogi do sufitu tworzy atmosferę przypominającą katedrę. Jadalnia Ahwahnee to z pewnością jedna z najpiękniejszych restauracji na świecie.
Proszę Państwa, pięknie jest w tym hotelu Ahwahnee. A bardzo chętnie bym sobie tutaj usiadł na takim wygodnym krześle, jak lord, jak pionierzy tutaj, bogaci, którzy a, przyjeżdżali do tego hotelu, prezydenci i inni. Bardzo chętnie bym sobie tak usiadł z widokiem na kominek albo tam z tyłu na tą salę.
No ale proszę Państwa, nie jesteśmy tutaj po to, żeby siedzieć na kanapie w tym luksusowym hotelu. Jesteśmy tutaj po to, żeby znaleźć nasze kwitnące derenie. A te, jak tutaj Państwo widzicie, są już tutaj za mną i zaraz um, ruszamy dalej, żeby znaleźć jakieś fajne kompozycje i poszukać najpiękniejszych kwiatów e, i najpiękniejszych dereni tutaj w okolicy. Także ruszamy dalej.
No i daleko nie zaszliśmy, a tutaj już pierwsze piękne drzewko. Przepiękne, kwitnące kwiaty. No i proszę popatrzeć, jak to się pięknie komponuje z tym hotelem Ahwahnee z tyłu. Tak a propos, gdyby Państwo się zastanawiali, skąd nazwa Ahwahnee, otóż nazwa Ahwahnee pochodzi od pierwotnych ludów, które tutaj mieszkały, czyli Indian. No niestety ci Indianie, jak wszyscy dobrze wiemy, zostali tutaj przegonieni i wygonieni stąd. Nie ma się czym chwalić, smutna historia. Natomiast żeby upamiętnić te pierwsze koczownicze indiańskie plemiona tutaj, no to tak właśnie ten hotel został nazwany. Ahwahnee, Ahwahnee. Chodząc tutaj koło Ahwahnee Hotel, znalazłem bardzo, bardzo ciekawe drzewko i ciekawą kompozycję, co najważniejsze. Proszę zobaczyć, tutaj jest za mną. A bardzo ciężko jest wyłuskać jakby istotę, istotę kadru, a, dlatego że w lesie mamy krzaki, mamy drzewa, mamy liście. A, trzeba taką scenę uprościć. I tutaj mój pomysł na tę scenę tutaj jest taki, żeby wziąć teleobiektyw i zbliżyć się do tych kwiatów, spozycjonować je na tle tego pnia, tak żebyśmy mieli ten ładny kontrast pomiędzy brązowym i białym, ciemnym i jasnym, i jakby użyć tego teleobiektywu, żeby wyłuskać istotę tej sceny, żeby pozbyć się tego chaosu, który nas otacza. Taka fotografia moim zdaniem osobiście jest ciekawsza i tak teraz spróbujemy tę scenę ująć.
Środek dnia to ze względu na ostre kontrasty nie najlepsza pora do fotografii. Warto poświęcić ten czas na poszukanie, wizualizację i zaplanowanie wieczornej sesji, kiedy światło jest ciekawsze. Oznacza to oczywiście wędrówkę po dolinie. To w teorii, a w praktyce?
Dobranoc.
Po krótkiej drzemce z widokiem na El Capitana ruszam dalej w poszukiwaniu idealnej lokalizacji na wieczór.
O tej porze niestety światło jest najczęściej zbyt kontrastowe, zbyt mocne. Widzą Państwo, jak to wszystko jest wypalone. Jest za duży kontrast pomiędzy niebem, pomiędzy cieniami, czyli ziemią. Także nie warto o tej porze robić zdjęć, ale warto tę porę poświęcić na to, żeby znaleźć lokalizację na wieczór i na poranek. Mając pod ręką telefon, możemy go użyć, żeby skomponować kadr. To raz. A dwa, użyć G P S a, żebyśmy nigdy nie zapomnieli, gdzie ta lokalizacja się znajduje. To bardzo ważne, dlatego że przemierzając spore przestrzenie, bardzo łatwo jest zapomnieć, gdzie to nasze fantastyczne miejsce jest, a już na pewno nie będziemy pamiętać, gdzie to miejsce jest rok później.
Także warto, warto robić te zdjęcia telefonem i upewnić się, że mamy włączoną funkcję G P S. Eksplorując dalej okolice, mijam pasącego się jelonka, znajduję jeszcze więcej dereni oraz coś, co wygląda na trującego grzyba, który jest tak czerwony, że postanawiam ominąć go z daleka. Dzień dobiega końca i chyba znalazłem idealne miejsce.
Przez około półtorej godziny chodziłem teraz po dolinie, szukając miejsca, które nie byłoby tak bardzo znane, nie byłoby obfotografowane. Miejsca, którego nie widziałem jeszcze na milionach i tysiącach fotografii. Miejsca, które by mnie zainspirowało i przede wszystkim, które zainspirowałoby, mam nadzieję, widza. Wydaje mi się, że właśnie takie miejsce znalazłem. Zakrzywiona jak litera S rzeka numer jeden. Jest linia, która będzie wiodła nasze oko. Numer dwa. Piękna skała El Capitan. Kapitalna skała El Capitan. I proszę Państwa, numer trzy. Przepiękne kwiaty derenia. Czyż nie jest to cudowna kompozycja? Czyż nie jest to cudowna kompozycja? Proszę tylko zobaczyć. Proszę Państwa, jeśli pogoda nam dzisiaj nie dopisze, a co byśmy tu chcieli osiągnąć? Chcielibyśmy, żeby promienie słońca uderzyły w górę, w skałę El Capitan. Żeby czubek tej góry rozpalił nam się na czerwono. Tak byłoby idealnie. Chcielibyśmy, żeby rzeka rozświetliła nam się też kolorem zachodu, kolorem czerwonym. I w tej kompozycji chcielibyśmy, żeby znalazły się nasze kwiaty derenia.
Lista życzeń jest oczywiście bardzo długa, a matka natura robi to, co chce. Jedyne, co możemy dzisiaj zrobić, to zrobić dwie rzeczy. Numer jeden, cierpliwie czekać na zachód słońca. Numer dwa, zrobić zdjęcie telefonem, zarejestrować lokalizację G P S i wrócić w to miejsce, jeśli pogoda nam dzisiaj nie dopisze i nie będziemy w stanie zrealizować naszego planu.
Dolina Yosemite to kraina wyjątkowa. Trudno się dziwić, że przyciągała i przyciąga marzycieli, pionierów, sportowców, poetów, malarzy, pisarzy i fotografów. Siedząc samotnie nad brzegiem rzeki Merced River, myślałem o artystach takich jak Ansel Adams, ale też o pionierach, którzy nie zważając na ryzyko przyjechali na zachód, żeby zbudować nowy świat dla siebie i bliskich.
Co ich pchało w nieznane? Jak czuli się ci giganci historii, stawiając pierwsze kroki? Co ich motywowało? Co ich gnało do przodu? Myślę, że każdy, kto choć raz się tutaj pojawi, nigdy nie zapomni tego arcydzieła Matki Natury. Zostanie ona na zawsze w jego sercu i myślach. To nie jest mój pierwszy raz w tym miejscu. Jednak za każdym razem, kiedy muszę je opuścić, czuję smutek. Wiem, że muszę tu wrócić o innej porze roku, przy innej pogodzie, innym sezonie. Wiem też, że nie jestem sam.